Siemano, siemandero, akcja ZUS, znajdź ulubione struny. Słuchajcie, wielu nauczycieli gry na gitarze będzie Wam polecało na sam początek struny dziewiątki. Nawet mój nauczyciel Konrad Jeremus, Szkoła Guitar Harmony, też wszystkim poleca do normalnego stroju struny 9,42. Takie struny 9,42 bardzo fajnie się sprawdzają, jeżeli chodzi o no, fenderowską skalę 25,5 cala i tam rzeczywiście jest całkiem, całkiem nieźle. Na Gibsonie może 9,46 byłyby ciekawsze, dziesiątki również byłyby ciekawsze i nie byłoby aż takiego problemu też z tymi bendami. No ale rzeczywiście, jeżeli ktoś ma gitarę ze skalą 25,5 cala, to na początek nie będzie za miękko, nie będzie za twardo i takie dziewiąteczki dadzą na pewno radę. Tutaj akurat mamy do czynienia ze strunami Elixir, czyli ze strunami powlekanymi. Te się jeszcze akurat zdarzyły w starym opakowaniu, natomiast to już jest nowa opakowka. Struny, szanowni Państwo, Elixira można w Polsce kupić w sklepie strunygitarowe.pl. I jeszcze jest malutka zniżka na hasło ksantyp, więc bardzo serdecznie polecam tenże właśnie oto sklep, żeby sobie struny kupić. Mają tam w ramach akcji ZUS nie tylko struny Elixira, więc możecie sobie kupić, nie wiem, 4 komplety różnych firm i na przestrzeni roku, pół roku, w zależności od tego, jak cioracie struny, sprawdzić sobie to. No rzeczywiście eliksiry wytrzymają troszkę dłużej. Rzeczywiście eliksiry jako struny powlekane będą wytrzymywały dłużej, one nie są tak podatne na zniszczenia od naszej ręki, głównie od potu i od naskórka, no bo mają powłoczkę. Aczkolwiek nie wszyscy to lubią, więc na przykład możecie również sprawdzić struny String Joy. Ale Elixir bardzo, bardzo eleganckie strunki. Strunygitarowe.pl, hasło ksantyp, serwis gitarowa mgła w Łodzi. Serwisujemy, naprawiamy, używamy eliksirów, ale nie tylko, używamy bardzo dużo różnych strun.